Witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam moje dwa sposoby na chodzenie w parapodium. Przez kilka lat chodziłem w parapodium, używając do tego bandaża elastycznego. Tym bandażem trzeba przybandażować sobie rękę do parapodium. Zginając w łokciu, powodujemy to, że idziemy na wsteczny w parapodium. To parapodium jest tak skonstruowane, że bardzo ciężko chodzi się do przodu. Nie mając sprawnych prostowników, jest to bardzo trudne. Dlatego ja przez kilka lat chodziłem na wstecznym, używając do tego bandaża elastycznego.
Jest to zwykły bandaż elastyczny, który kupicie w każdej aptece za kilka złotych. Musicie jednak pamiętać, aby ręce nie były zbyt długo przywiązane, ponieważ wtedy jest bardzo słabe krążenie. Ręce robią się zaraz zimne i drętwieją. Dlatego warto o tym pamiętać, szczególnie przez osoby, które mają słabe czucie w rękach.
Teraz mam zabandażowane dłonie i możemy próbować chodzić w parapodium. Używamy do tego bicepsa. Bicepsy są zazwyczaj silne, także do siebie. O. I do tyłu. I tak się bujamy. O, właśnie kawałek zacznie się bujać.
Jeśli złapiemy odpowiedni balans, to wtedy zaczniemy iść powoli do tyłu. To parapodium jest tak dziwnie skonstruowane, że łatwiej jest chodzić do tyłu. Wystarczy złapać odpowiedni balans i wtedy będzie dużo łatwiej. Dlatego naukę chodzenia w tym urządzeniu polecam zacząć od chodzenia do tyłu. Poprzez właśnie takie próby chodzenia w parapodium będziemy też wzmacniać nasze mięśnie rąk.
I chodzimy na wstecznym, jak rak. Teraz znowu trzeba zawrócić.
Ja bandażuję tak ręce, aby kciuk był zawsze na wierzchu. Jeśli będzie zmieniał kolor, jest to też znak, aby jak najszybciej odbandażować ręce. Pionizacja jest bardzo ważnym elementem rehabilitacji po uszkodzeniu rdzenia kręgowego, dlatego polecam, aby pionizować się jak najczęściej, ponieważ wtedy będziemy mieć lepsze krążenie. Obciąża to też nasze kości, przez to będą one dłużej zachowywały swoje właściwości.
Po kilku latach chodzenia z zabandażowanymi rękami na wstecznym udało mi się opatentować technikę chodzenia bez bandaża i to jeszcze do przodu. Aby chodzić do przodu bez bandażowania rąk, trzeba mieć zablokowany łokieć i wyprostowany. Ja to robię tak, że przekręcam łokcie do wewnątrz i opieram je o kciuka.
Chodzenie do przodu jest bardzo trudne i musimy cały czas pamiętać, by mieć wyprostowane i zablokowane łokcie. Dystanse, jakie pokonuję w parapodium, to zazwyczaj kilka do kilkunastu metrów i dużo łatwiej jest mi chodzić do tyłu niż do przodu. Ja jestem strasznym zmarzluchem i dlatego stanie w parapodium sprawia, że jest mi ciepło. Ćwiczenia w parapodium sprawiają też to, że spalamy dużo kalorii, dlatego jeśli ktoś chce trochę ich spalić, polecam właśnie ćwiczenia w parapodium bądź chodzenie w parapodium. Jeśli chcecie uzyskać więcej informacji na temat pionizacji oraz chodzenia w parapodium, to zapraszam Was na kanał Walusia. Jest to guru wśród tetrakomandosów stojących w parapodium. Jest wysoko uszkodzonym tetrusem z małą siłą mięśniową, a potrafi stać po kilka godzin i poruszać się po swoim pokoju. Dlatego serdecznie zapraszam Was na jego kanał. I oczywiście wielki szacun dla Walusia za jego wyczyny w parapodium.
Kolejny sezon nasz team w wysokiej formie. Tylko najlepsze triki to styl, co cię pochłonie. Jak dobry film wciągnie, wciąż chcę iść do przodu. Nigdy w to nie wątpię, nie sprawiam sobie zawodu. Bądź mistrzem, dąż do tego wytrwale. Pierdol to, gdy ktoś ma jakieś ale. Rozwijaj stale talent, bo zostaniesz w tyle. Masz w sobie wiele zalet, tylko uwierz w swoją siłę. To jeszcze nie jest czas nieustających wakacji. Czas ruszyć do akcji, pokazać swoje skillsy. Poczuj smak satysfakcji, gdy propsują wszyscy. Złap swój bakcyl i bądź w tym zajebisty. Bądź mistrzem.
Masz talent, to go doskonal.
Ćwicz dalej, idź dalej, a przeszkody pokonasz.
Wytrwale.
W drodze na szczyt, jak alpinista.
Chcesz się tam znaleźć?
Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem.
Masz talent, to go doskonal.
Ćwicz dalej, idź dalej, a przeszkody pokonasz.
Wytrwale.
W drodze na szczyt, jak alpinista.
Chcesz się tam znaleźć?
Bierz przykład z mistrza, bądź mistrzem.
Masz talent, nie daj mu zanikać. Miej wiarę, wykreśl słowo, fiasko ze słownika. Nie mówię, że jest łatwo, sam musisz chcieć coś zmienić. Od stania pod klatką rzadko mistrza czyni trening. Ktoś siedzi nad tekstem i nagrywa kawałki, inny jeździ na desce lub jest mistrzem sztuk walki. Zajawki to nie bezsens, to styl życia. Jeśli wkładasz to serce, masz wiele do zdobycia. Masz czas, to go dobrze wykorzystaj. Patentów długa lista, musisz wybrać sam. Poczuć smak zwycięstwa, nie stać w miejscu jak słupy. Nawinął erą i ceremonii, wziął WP grupę.
Jak możecie zauważyć, trząsą mi się teraz ręce. Jest to właśnie spowodowane dużym wysiłkiem. Wszystkie mięśnie, nawet te, które są nieużywane, bardzo mocno się napinają i przez to drżą. Pokażę Wam jeszcze taki filmik bonusowy, jak poruszać się w parapodium bez używania rąk. Wystarczy tylko odpowiednio się bujać i parapodium powoli będzie poruszać się do tyłu. Możecie to teraz właśnie zobaczyć na moim filmie. Są to bardzo krótkie dystanse, ponieważ parapodium przemieszcza się po kilka centymetrów, ale zawsze to będzie jakaś forma rehabilitacji. Dlatego jeśli ktoś ma bardzo małe siły, a jest w stanie się spionizować, to może zacząć od tego sposobu.
No, można użyć takiego motywatorka. Ale jak się nie ma chwytu, to się go nie utrzyma. Dlatego idziemy w stronę browarka. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jeśli macie jakieś pytania, możecie zadawać je w komentarzach, w wiadomościach prywatnych. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.